Powiem wam, że przepadliśmy na 4 godziny w Tegalalang, jesteśmy trochę zmęczeni, ale pojechaliśmy jeszcze odwiedzić świątynię Tirta Empul. O tym sobie jeszcze za moment trochę więcej porozmawiamy. A teraz zatrzymaliśmy się na jedzonko bardzo blisko świątyni. Wydaje mi się, że dość spoko i za w sumie jakieś śmieszne pieniądze, bo chyba po 10 zł zadanie, także brzmi całkiem zachęcająco. Opinie na Google są spoko. Pewnie już zobaczymy się w samej świątyni. Brzuszki pełne, więc można zwiedzać dalej. Teraz jesteśmy w świątyni Tirta Empul. Jest to świątynia, w której znajdziecie święte źródła świętej wody, przynajmniej tak wierzą Balijczycy. I można się obmyć w jej źródłach i oczyścić ze wszelkiego rodzaju grzechów. Co ciekawe, ze świątyni tej mogą korzystać nie tylko lokalni, ale normalnie, że jesteś turystą, również możesz wejść i wziąć udział w tym właśnie rytuale oczyszczenia. Swoją drogą, jak będziecie kiedykolwiek na Bali, to mijacie Ubud i jedziecie na północ i mijacie bardzo fajne takie lokalne miejsca. Powrzucam tutaj pewnie kilka przebitek, albo już je zobaczyliście chwilę temu. My mieliśmy akurat okazję mijać ceremonię, gdzie kobiety nosiły dary na głowach dla bogów do świątyni. Bardzo fajnie to wyglądało, były pięknie ubrane na biało, były też kolorowe elementy tego stroju. Naprawdę super. No i na głowie oczywiście głównie były owoce, także bardzo ciekawie. No i później zobaczymy, co będziemy robić, ale pewnie udamy się do Ubud z powrotem do centrum, a następnie będziemy pewnie wracać do naszego hotelu. Wejście do świątyni, bilety kosztowały 30 zł za dwie osoby, więc znośnie. Zobaczymy, jak będzie w środku. Przed wejściem trzeba pamiętać, żeby ubrać sarong. Ewa ma swój sarong. Ja mam czarny.
Mogę pokazać.
Taki trochę bardziej męski.
Pokaż. Obróć się dookoła.
Otrzymujecie taki przed wejściem, bardzo gustowny i bardzo fajny. Jedyne, co trzeba zrobić, to w sumie nie trzeba, można zostawić jakiś drobny datek i możecie wejść do świątyni.
No i zobaczcie, tak to wygląda. Czekacie w kolejce. Woda wypływa z kilkunastu źródeł. No i musicie się 3 razy pod nią obmyć i wtedy zmywacie swoje grzechy. Tirta Empul to bardzo znane miejsce na Bali. Zresztą co widać, ale jest też bardzo dużo lokalnych osób, nie tylko turystów. Sama świątynia też robi naprawdę duże wrażenie. Podoba nam się, warto tutaj na pewno przyjechać, to bez dwóch zdań. Tutaj macie najbardziej świętą część, jeżeli chodzi przynajmniej o źródło wody. No jak widzicie, nie wygląda to zbyt czysto, ale też nie będę oceniał. Jak widzicie, gdzieś mniej więcej tam woda wypływa jakby spod ziemi. Do tej części niestety nie wolno nam wejść, to jest sam taki środek i jest zastrzeżony tylko dla osób modlących się. Dzień dobry, witamy. Dzień piąty na Bali. Dzisiaj od samego rana padało, ale o godzinie 9:30 wyszło słoneczko, więc stwierdziliśmy, że czas odwiedzić pierwszy wodospad i jesteśmy na Tegenungan, jednym z najbardziej popularnych wodospadów, przynajmniej zdaniem Google. No i co? Będziemy zwiedzać, coś ponagrywamy, polatamy dronem i zobaczymy, czy było warto. Jak tam się Ewunia podoba?
Lecimy na dół?
Lecimy na dół, piąteczka?
Lecimy.
Nie no, turystów jest tu bardzo dużo, ale podobno jest też bardzo fajny klub dzienny, taki day club. Klub dzienny, to dziwnie brzmi ta nazwa. No i to jest ten klub z basenami. Myślę, że na pewno się zatrzymamy na moment, chociażby po to, żeby wziąć prysznic, bo jest dzisiaj tak gorąco i wilgotno, że dosłownie po 5 minutach człowiek robi się cały mokry.
Co do wstępu, to wstęp jest i zapłaciliśmy za niego symboliczne 6 zł od osoby, czyli całkiem spoko. Nie, przepraszam, 6 zł od pary, bo zapłaciliśmy 20 tysięcy rupii balijskich, także to jest jakieś mniej więcej 6 zł. Oto i nasz wodospadzik, bardzo spoko, tylko te dwie parasolki, które są gdzieś mniej więcej tam, totalnie mi nie pasują. I z racji tego, że jesteśmy w porze deszczowej, jest taki dość obfity i dość szeroki, więc zaraz tam śmigamy. To jest całkiem spoko motyw, możecie sobie tutaj ze zbioru tabliczek wybrać taką tabliczkę, która wam najbardziej pasuje. I możecie sobie zrobić zdjęcie. Nieźle, całkiem spoko. O, my husband is ugly. O, I love Bali, to jest bardzo fajne. Nie, naprawdę, to jest mega prosty pomysł, a mówiąc wprost, pierwszy raz to widzę. Bardzo ciekawe. Kontynuujemy misję spacerowania po wodospadzie takimi kładkami. O, tutaj ta jest dużo bardziej stabilna. Jeszcze zaraz przed nami schody i zobaczymy, jak to wszystko wygląda z góry. I jeszcze nasza instagramerka Ewa. O! Nie no, stabilnie, pięknie. Taki trochę dzielony ten bilet. Jak chcecie wejść na wodospad, musicie zapłacić kolejne 6 zł. Przepięknie to wygląda, przepięknie. Jesteśmy dosłownie 10 metrów od tego wodospadu. Dajemy okejkę. Dotarliśmy do tego momentu i tutaj tego punktu już nie możemy przekroczyć. Jesteśmy na samej górze. I ten ogromny wodospad ma tą dość spokojną rzekę, którą spływa. Tutaj już praktycznie nikogo nie ma. Ludzie nie wchodzą nawet tych 5 minut drogi na górę. Coraz lepsze widoki.
Here she comes again, troubles on her brow. Here she comes again, with worries she can't hide. Who can stop the rain pouring down inside? Who can keep us safe and give her peace of mind?
Here she comes again, covered up in black. Such a pretty.
Jest godzina 18, dzień piąty na Bali. Wróciliśmy z wodospadów, mieliśmy jeszcze coś dalej robić, ale w sumie pogoda była bardzo dobra, mega grzało. Stwierdziliśmy, że skupimy się trochę na wyrównaniu naszej bardzo krzywej opalenizny od koszulek. Natomiast teraz idziemy do centrum, udamy się do Sun Sun Warung, to jest ta bardzo dobra restauracja, którą mogliście widzieć bodajże dnia pierwszego albo drugiego. Spotkamy się z Łukaszem i Bartkiem raz jeszcze. Teraz wam tylko pokażę, jak pięknie wygląda zachodzące słońce. Tak swoją drogą dwie ciekawe obserwacje z dnia dzisiejszego. Pierwsza jest taka, że jak zaczyna tutaj padać, to zanim zacznie, to wiecie już o tym dużo szybciej niż zerwie się wiatr, bo cała dżungla budzi się do życia, jest naprawdę robi się tak mega głośno, wszystkie zwierzęta ożywają i od razu wiecie, że pewnie za 5 albo 10 minut po prostu będzie ulewa. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, wyjątkowo dziwi nas tu, jak dobrze działają takie aplikacje właśnie jak Grab albo Gojek. Gojek to jest takie połączenie pyszne.pl trochę z Uberem. I dzisiaj zamawialiśmy jedzenie, to już nie jest pierwszy raz i działa to bardzo dobrze. Możecie sobie wybrać różnego rodzaju restauracje, to jest dość wygodne i tanie. Możecie sobie też zorganizować jakiś tam przejazd, naprawdę działa to super. Możecie płacić gotówkę, można sobie podpiąć kartę, jeżeli chcecie. My akurat płacimy zawsze cashem. Nie wiem, dlaczego zakładałem, że może to tutaj na Bali nie działać, ale funkcjonuje to niesamowicie. Zamówiliśmy Graba za 15 minut i jedziemy do centrum Ubud. Mam dla was taką szybką polecajkę, jeżeli byście się zastanawiali, co pomaga na komary w tropikach. To jest bardzo dobra muga, możecie sobie ją kupić. Ja polecam na Allegro, bo jest dużo tańsza. I dwa opakowania kosztują 60 zł mniej więcej, ale wystarczy wam na jakieś pełne 2 tygodnie i faktycznie komary nas, no trochę nas jedzą, ale tak naprawdę w znikomym stopniu. Więc bardzo dobrze to działa, pomaga nawet w tropikach. Myślę, że w Polsce to już w ogóle działałoby super. Także off ostatnio w Tajlandii nie działał, muga działa genialnie. To taka szybka polecajka, bo naprawdę to jest taki lifesaver. Byliśmy drugi raz w Sung Sung Warung. Zostawię na pewno jakiś tam link albo opis pod spodem filmu. Bardzo dobre jedzenie, mega wam polecamy. Niestety na całej ulicy zgasło światło i do teraz jest jakiś problem, więc pewnie nie widzicie mnie za dobrze. Ale Sung Sung Warung, bardzo dobre jedzenie. Zapłaciliśmy dosłownie 60 zł z napiwkiem, z przystawkami, z jakimś tam piwem, z czymkolwiek i jeszcze na końcu dostajecie nalewkę, więc jest bardzo dobrze, bardzo wam to polecamy i na Google jest wysoko oceniane. A teraz centrum Ubud.
Jest jakiś duży problem ze światłem. Jeżeli jakaś restauracja nie ma generatora, to światła nie ma. Dlatego nic nie nagrałem w Sungsung Warung, bo siedzieliśmy przy świeczce. Także Ubud trochę śpi, przynajmniej część lokali. Prawdziwy test dla obiektywu nocą. Myślę, że jest nieźle. Dobra, trochę przyspieszę, bo już muszę gonić resztę osób. Zatrzymaliśmy się w bardzo fajnym sklepie z sukienkami, z koszulami. Kupiliśmy sobie po małym gifcie. To jest moja koszula. <laughs> Tak, to jest moja koszula, a Ewa ma jeszcze identyczną praktycznie sukienkę razem z topem. Bardzo fajny sklep, jeżeli kiedykolwiek będziecie na Bali w centrum, to jak wyjdziemy, Bali, made in Bali, bardzo polecamy. Dobra, wiem, niektórzy powiedzą, że nie są ładne, ale mi się bardzo podobają, są przewiewne. No i przynajmniej będę miał coś z tej wyspy.
Thank you. Happy holiday.
Thank you.
Bye bye.
No i wychodzimy zadowoleni ze sklepu, coś sobie kupiliśmy z tego wyjazdu. Co, dziobie, zadowolona z sukienki?
To jest top ze spódnicą. To nie jest.
Dla mnie to jest sukienka dalej, tam było widać 3 cm brzucha.
Ale super. Bardzo przewiewna, myślę, że będzie świetna. Na Bali jak najbardziej.
Za spódnicę zapłaciliśmy 110 zł, za koszulę chyba niecałe 90. Także nice.
110 za komplet.
Za komplet, tak, no dobra, za spódnicę komplet. I niecałe 90 za koszulę.
Tak.
Lecimy dalej.
Tak, lecimy dalej.
Zatrzymaliśmy się w bardzo fajnym miejscu, są happy hour, czyli kupujemy jednego drineczka, drugiego dostajemy gratis. Ewa mojito, a ja margarita prosto z Ubud, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale nie po to się tutaj zatrzymaliśmy, najważniejsza jest muzyka na żywo. No i takie happy hour bardzo lubimy. Margarita, mojito.
In your head, zombie, zombie, zombie.